Szybko ją wyłączę amunicją porażającą. Czy mnie oczy nie mylą?
Widziałaś Milu? Musisz czekać, aż się odsłoni. Dołączysz do łowów? Teraz zaczyna się zabawa. Amunicja dla ciebie! Ruszaj, Aloy! Daj im nauczkę!
Niezły z ciebie cel. Niezła robota.
Wzajemnie.
Chodź, tutaj!
Raruk Talana Kane Padish.
Aloy na przekór Nora.
Pogromczyni Czarnogona, zbawczyni południka.
Milu to mój nowy drozd. Dołączyła do loży tuż po bitwie pod Iglicą. Słyszała parę opowieści o naszych łowach. Odpoczywaj. Pamiętaj o nałożeniu ziół na tę ranę.
Co przywiodło was aż tutaj? Maszyny na wschodzie są zbyt łagodne?
Niezupełnie. Szukam kogoś. Łowcy Kardża, w moim wieku. Imieniem Amadis. Jakiś czas temu przybył tu sam, ale zaginął.
Ten człowiek, którego szukasz, czy on też jest łowcą z loży?
<laughs> Obraziłby się na tę sugestię. To długa historia, wiesz. To były szlachcic. Spotkaliśmy się w dziczy, ranili mnie podczas łowów. Opatrzył mnie. A potem pomógł z maszynami, które zagrażały pobliskiej wiosce. Po wszystkim... E... zostawił mnie.
Mam wrażenie, że to nie wszystko.
Ach, kiedyś opowiem.
Ha, Milu to twój drozd. Sokół może teraz sponsorować wiele osób?
Wiele się zmieniło w loży łowców. Teraz przyjmujemy każdego, kto chce zostać łowcą, niezależnie od plemienia. Bez obaw. Ciebie lubię najbardziej.
Rozwijasz znany porządek.
Takie jest życie Raroga. A co do Milu, trenuję, żeby pomóc swojemu plemieniu. Nie mogłam odmówić.
Kiedy się ostatnio widziałyśmy, ruszyłaś z południka na łowy na nową groźną maszynę.
To było kilka chyżoszponów i łowcobójca.
Wspomniałaś, że cię nosiło. Życie Raroga było takie nudne?
Dopiero opuściłam miasto. Nie cierpię tych wszystkich biurokratycznych zarządzeń, niekończących się formalności. Ale czas w dziczy uświadomił mi, że loża nie może być wyłącznie wystawą trofeów. Nasi łowcy powinni być włóczniami broniącymi niewinnych, jak mój ojciec i brat.
Brzmi jak wyzwanie. Nie kojarzę, żeby członkowie loży byli tak otwarci.
Spokojnie. Resztę wykopię za drzwi. I zrobię to, jak tylko znajdę Amadisa.
Pomogę ci odnaleźć przyjaciela.
Wiem, że masz swoje powody, by tutaj być. Ale doceniam pomoc.
Co on tutaj robił?
Stracił bliską osobę podczas krwawych łowów. Zmierzał na pole bitwy, żeby zapewnić jej pochówek. Właśnie szłyśmy tam z Milu.
To niedaleko, mogę tam dojść.
Nie. Ruszaj do kamiennego echa. Czekaj tam i przemyśl dzisiejszą lekcję.
Ale...
Ból cię rozproszy i spowolni. Idź. Wszyscy łowcy muszą czasem odpocząć.
Tak, Rarogu. To był zaszczyt.
Na pewno poradzi sobie sama?
Pewnie. To mój drozd. Chodź. Pole bitwy jest tam.
Więc to pole bitwy pochodzi z czasów krwawych łowów?
Bitwa płonących kwiatów. Amadis był w armii Kardża, która parła na zachód. Jego dywizja zaatakowała Tenaktów, ale nie docenili sił przeciwnika. To była masakra.
Nie sądziłam, że zaprzyjaźnisz się z uczestnikiem krwawych łowów.
Nie martw się, był z tych dobrych. Próbował zatrzymać atak, ale było za późno. Od tamtej pory ciągle uciekał.
Mogło mu się przytrafić coś złego? Nie martw się, znajdziemy go.
Obiecał, że wyśle mi wiadomość. Czekałam na nią, ale... Oto pole bitwy. To tutaj Tenaktowie wyrżnęli Kardża.
Czas i pogoda zatarły większość śladów po bitwie. Pełno odcisków butów. Dość świeżych. Spójrzmy.
Ślady ciężkich butów, może oseramów. Zbyt wiele, by stwierdzić, czy był z nimi Amadis. Lepiej się rozejrzę. Może fokus pokaże mi więcej.
Amadis miał być sam. Co tu robili Oseramowie?
Broń Kardża. Ostrze zardzewiało. Musi pochodzić z dawnej bitwy. Pozostałości ogniska. Świeże. Ktokolwiek tu był, obozował przynajmniej przez noc. Hmm. Ślady lekkich butów. Nie oseram. Kardża? Chyba zdołam pójść tym tropem z fokusem. Talana, chyba coś mam. Ślady prowadzące od pola bitwy.
Prowadź. Nie rozumiem, czemu Amadis szedł wciąż na zachód.
Może znajdziemy tu coś jeszcze.
Ja tu zbyt wiele nie widzę.
Utaru? Co on tu mógł robić?
Może widział Amadisa.
Zapytajmy.
Cudzoziemki. Niech zgadnę. Włóczęgi. Pewnie jakaś karawana was zostawiła. Hm. A może uciekinierki? Popełniłyście jakąś zbrodnię na wschodzie.
Bez obaw. Nie pogardzam Kardża. Jestem tylko starym złomiarzem złaknionym towarzystwa. Jestem Lel. Chyba się zgubiłyście.
W zasadzie to kogoś szukamy. Łowcy Kardża.
Podróżował raczej sam, ubrania miał pewnie znoszone.
Tak, był tutaj. Węszył po starym polu bitwy. Chciał wiedzieć, co się stało. Miał szczęście. Stary Lel dobrze zna te opowieści. Armia Kardża ruszyła wprost na gotowych tenaktów. Większość spłonęła. Pozostałych pognali dalej na zachód. Obcy chciał wiedzieć dokąd. Powiedziałem mu o miejscu zwanym Zgnilizną.
Co to jest?
Więzienie tenaktów. Albo cmentarzysko Kardża. Zależy, jak na to spojrzeć.
A gdzie to jest?
Daleko na zachód, na terytorium tenaktów. Ale to go nie zraziło. Na polu bitwy obozowała oseramska karawana. Podróżowali w tę samą stronę. Dołączył. Ruszyli na zachód, w stronę grani.
Dzięki, Lel. Musimy już iść.
Życzę powodzenia.
Chodźmy na zachód, w stronę grani. Jeśli znajdziemy karawanę, to może i Amadisa.
Prowadź.
Mówiłaś, że Amadis stracił kogoś bliskiego w tej bitwie. Myślisz, że Tenaktowie pojmali go i zabrali do zgnilizny?
Nie wiem, może...
Grań jest przed nami. Chyba widzę tunel.
Muszlokłap.
Jeszcze nas nie widzi. Możemy to wykorzystać.
Sokół i drozd, jak za starych czasów. We dwie, załatwimy to szybko. O! O! Więcej amunicji dla ciebie!
Dobry cel! Trafiłaś w czuły punkt! Dawaj, Aloy! Przyłącz się do walki! Ha! Muszokład! Musiał to poczuć!
Powiem ci, że dobrze mieć cię znowu u boku. Chodźmy. Trzeba wejść i Tę notatkę napisał Oseram. Badał zaporę. To chyba ktoś, kogo znam. Tu jest napisane, że rusza dalej. Hm. Ciekawe dokąd.
Nie wiem. Ślepy zaułek!
Wygląda na zawał.
To co się stało z karawaną?
Rozejrzyjmy się.
Może twoje drugie spojrzenie pomoże?
Talana, chyba coś znalazłam. W gruzach.
Co to jest?
Oseram.
Co tam napisali?
Należał do karawany, która tędy przeszła. Wiadomość się urywa. Zawał tunelu przerwał mu pisanie.
O.
Ale nic nie napisali o łowcy Kardża. A przed nimi przecież przeszła jeszcze jedna karawana. Chyba poszli do wodopoju po drugiej stronie.
Więc mógł przeżyć. Jest jakaś inna droga?
Ach, nie wiem. To dość strome góry.
Jakoś sobie poradzę. Dziękuję, Aloy, że ze mną przyszłaś. Ale zabrałam ci dość czasu. Masz, weź to. Być może ci się przyda.
Czekaj. Jak cię potem znaleźć, kiedy już przejdę przez te góry?
Będę zaglądać do Milu w kamiennym echu. Jeśli znajdziesz przejście, powiedz jej.
Dobrze. Powodzenia.
Dzięki.
Talana naprawdę martwi się o przyjaciela. Chciałabym coś zrobić, ale nie ma przejścia przez góry.